Dzień dobry, witam Was ponownie. Redukcja, dzień nietreningowy. Dzisiaj mamy dwadzieścia, chyba dziewięć dni do zawodów, także pewnie tak to też nazwiemy. dwadzieścia dziewięć dni, ale to zleciało, co? No i co? Mamy moje śniadanie klasyczne, pięćdziesiąt gramów płatków ryżowych, sto trzydzieści, przepraszam, gramów izolatu białka Dymatize, do tego siedem gramów czekolady gorzkiej. Tutaj jest cztery kromki chleba tostowego pełnoziarnistego, sto gramów piersi z kurczaka w środku, po jednym plastrze sera proteinowego. Tak to się zapowiada, do tego piątka hormonu na czczo oczywiście poszła przed cardio. Nie ma to aż tak wielkiego znaczenia, ale tak to u mnie jest, że w dzień nietreningowy dzielę piątkę rano, z samego rana po wstaniu i piątkę na wieczór przed snem. I tak to wygląda. Dobra, zabieram się za jedzenie, słyszymy się jakoś później. Tak jak myślałem, nie było dzisiaj zbyt wiele do nagrywania, bo też niewiele się tak naprawdę działo. Te dni nietreningowe tak naprawdę u mnie są na tyle nieciekawe, że naprawdę ciężko mi jest nagrać Wam coś, co, co mogłoby w jakikolwiek sposób być interesujące. Oczywiście postaram się w najbliższym czasie nagrać dzień jedzenia, taki nietreningowy, ale tak naprawdę nie będzie to nic jakiegoś super nadzwyczajnego, bo tak naprawdę każdy posiłek jest w zasadzie taki sam, czyli jest to dwieście pięćdziesiąt gramów białej ryby, albo dorsza, albo e, e, czasem miruny i do tego sto gramów warzyw i pięć gramów oleju makadamia. I tak naprawdę to jest tyle. <laughs> Więc jeżeli chodzi o posiłki dzisiaj, no to nie było to jakoś super wybitnego nic. Na koniec dnia nasze burgery będą wjeżdżać, więc yy, będzie to troszeczkę ciekawiej, ale yy, kończę na dzisiaj, dlatego że już siedzę yy, lekko odmurzony i tak naprawdę nie za bardzo mam yy, jakby tutaj yy, chęci na to, żeby dzisiaj już cokolwiek nagrywać. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Yy, Jutro z rana raport, więc mam nadzieję, że trochę więcej uda mi się nagrać. Przynajmniej jeżeli chodzi o kwestię treningu, będzie trochę ciekawiej, no bo coś tam może z Wami porozmawiam na tym treningu i opowiem Wam, jakie zmiany, o ile jakieś zmiany będą, Luki wprowadzi na, na przyszły tydzień. Jeżeli chodzi o kwestię jedzenia w dzień, w dzień treningowy, przepraszam, to też postaram się Wam coś nagrać, takiego jak to wygląda na cztery tygodnie do zawodów. Też nie będzie jakoś super bardzo pewnie ekscytująco, bo już u mnie generalnie za bardzo ekscytująco nie jest. <laughs> Ale mam nadzieję, że będzie to bardziej ekscytujące niż, niż w dzień nietreningowy, więc może powiem Wam, jak to, jak to wygląda na ten moment. Jak widzicie, już dzisiaj ledwo myślę, więc, więc kończę. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście. Jak ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Do usłyszenia.